Hej, cześć, cześć widzowie, z tej strony FakeLop i zapraszam was na kolejny już dwudziesty czwarty odcinek z naszej serii na sto procent z gry LEGO Star Wars The Skywalker Saga. W tym odcinku, yy, to już będzie ostatni odcinek z eksploracji, już, już mogę wam to zapewnić. To będzie ostatni odcinek z eksploracji. Yy, dzisiaj gdzieś późnym wieczorem pojawi się trzeci odcinek już z fabuły, na spokojnie. Yy, a teraz zajmiemy się eksploracją planety Dagobah. Wiadomo, like, sub, komentarz i te sprawy, tam na dole wiecie, o co chodzi. My już przechodzimy do misji. Jesteś naszym setnym rozmówcą, co oznacza, że wygrywasz bajeczną nagrodę. Coś takiego zdarza się jedynie raz w życiu, masz okazję. Udać się na ratunek atakowanym pilotem, którym grozi pewna zguba. <laughs> Działaj szybko, ponieważ ta niesamowita nagroda nie pozostanie długo dostępna. Ale poważnie, oni tam się ledwo trzymają, ruszaj biegiem. I to rozumiem. Ruszaj w tym kierunku, aby odebrać nagrodę. Postaraj się tylko nie dać po drodze wysadzić się w powietrze. Spokojnie. Rejterada rebelianta. Gdzie mam polecieć? A, no tutaj jest, dobra.
Niedobrze. Jak tak dalej pójdzie, nie...
Dobra, zrobiliśmy to.
Dzięki za pomoc. Dalej! Lecimy stąd, zanim więcej się ich... Czy ja słyszałem lecimy? Ech, no nie wytrzymam.
Gratulacje. Spełniając warunki tej nagrody, udało ci się wygrać inną bonusową nagrodę w postaci prawdziwej nagrody. A teraz, jeśli mogę cię przeprosić, muszę się udać na diagnostykę mikroprocesora regulującego entuzjazm. O Jezu. Imperialny technik artyleryjski. To nieźle. Yy, zbierzmy tą monetę kometę i będziemy już lecieć na powierzchnię. I kilka monet się przyda. Czy ona twarda nawet? Dagobah. Bagno smokowęża. Mam nadzieję, że tytułowego smokowęża tu nie spotkam.
Baza danych została zaktualizowana o nowe wskazówki.
Tu mamy klocek od razu. Witaj na Dagobah.
Ciekawe. Zatrzymam sobie.
Co to jest? Hmm. Dobra, to później sobie zdobędziemy.
Co my tu mamy? To jest czterysta siedemnaście. Nowa formuła powoduje wytwórnia z miejscowych grzybów. Grzyby po deszczu. E, coś chyba zepsułem.
Z drogi. Moja kolej.
Okej, no tu jest przejście tutaj, żeby tam e, móc doskoczyć, okej. A co na prawym grzybie można zrobić? Aha, dobra, trzeba się złapać tych, żeby to odsunąć, dobra. Dobra, tutaj. Dobra.
Muszę to pokazać Radzie.
Jak grzyby po deszczu. I tu mam jakieś coś, nie? Tu, tu są dwa jakby ogniki, jakieś kółko. Tu jest V i jedno, jeden płomień. To zapamiętajmy. Może się to czegoś przyda. Mam nadzieję, że ten odcinek nie wyjdzie godzinny. Naprawdę mam taką nadzieję.
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jestem. Jasne, to wszystko. Jasne, to wszystko część łup.
Na wygnanie ruszyć muszę. A, bo to jest tego. To jest pozostałości po tej kapsule ratunkowej. Jody. Tam mamy jeszcze coś za... To, o, to jest siódemka i trzy płomienie, dobra. Więc mamy złotą skrzynkę.
Kocham odbierać nagrody.
Co, jednemu jodzie śmieciem. Ojeju, widziałem skrzynkę, no. Skrz skrzynki. To są skrzynki. Czemu jest tylko jedna?
A, bo to jest to, dobra.
Stary Ben też takie miał.
Zapuszczanie korzeni. Wejdźmy do chatki Jody.
Czuję to. Drzemie tu moc.
Na górze jest. Dobra.
O rany, niesamowite!
Na pieńku z gotowaniem. Okej, dobra. Tam na górze widzę, trzeba lotnią.
Coś mi mówi, że dam sobie radę. Próbowałem, ale moc jest
<laughs> Próbowałem. Mgliste bagno. To jest misja? Jakim prawem? What? To jest misja. Oto dopiero niespodzianka. Nie spodziewałem się tu kiedy ko- się tu kogokolwiek spotkać, ale... Nie, twój statek też się tutaj rozbił? Nie teraz. U, możemy być rozbitkami <laughs> razem, przyjaciółmi. A to, co robią wszyscy dobrzy przyjaciele, to pomaganie sobie nawzajem w znalezieniu dobrego miejsca na nowy dom i zapewnianie im bezpieczeństwa po drodze. To co, idziemy? Część czwarta. Nowa kwatera. <laughs> Super, za bardzo się bałem, żeby eksplorować to koszmarne miejsce samodzielnie. Będzie o wiele więcej zabawy, jeśli będę miał towarzystwo kogoś, kto przyciągnie gniew wrogów, to znaczy będzie ze mną śpiewał i tak dalej. Co? Część czwarta. Nowa kwatera. Chroni R, R pięć D cztery podczas jego poszukiwań w miejscu do życia na, na Dagobah. O, droid myszka. Poczekaj, droid na myszkę muszę. Dobra. To jest piąty droid. No idź. Wytnę mam pewnie tą misję, ale no.
Czekaj, czekaj, wydaje mi się, że to jest to. Odosobnione z dala od wody i żadne paskudne stworzenie jest tutaj od razu nie zaatakowały. Tak, biorę, poproszę. Swoich agentów, żeby przysłali moim agentom dokumenty, zaraz co ja opowiadam. Moje obwody chyba ciągle są trochę zabłocone po tej całej kraksie. Dzięki, do później. Nie! Z tobą... <laughs> Zaraz tu wrócę, kur... Nie chce mi się znowu z <laughs> nim gadać. Znając życie, ile to trwała misja? Z pięć minut, to pięć minut nagrania poszło do śmieci właśnie, musiałem to wyciąć. <laughs> To było najnudniejsze, co w ży... najnudniejsze miejsce, jakie w życiu grałem, no. Aha, i to trzeba. A, tu jest czwarta, dobra.
Kocham odbierać nagrody.
Szkolenie synchronizacyjne. Nad nami coś jest. Dobra, lecimy parkour. O, no chyba. Tak, dobra.
Najbardziej w pracy lubię zapłatę.
Równowaga na Dagobah. To jest kolejne hasło, tylko jak się tam dostać? To ja poleciałem, a nie, a nie zrobiłem tego.
Nie, nawet jak zapłacisz.
Ten dzień zostanie zapamiętany. To nie zajmie długo.
Eee, to jest czwórka i to jest K, dobra. Jest pytanie, gdzie było, gdzie było to, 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 te rzeczy. No to jest wydrobny łuki, do go zdobędziemy. Cześć. Dobrze znowu cię widzieć. Takich bagien jak tutaj już się nie widuje. Autentycznie podmokła, do tego śmierdząca. Na Dagobah są bez wątpienia najlepsze bagna w galaktyce. Bagna na Naboo? Nie, nawet bez, por bez porównywać. Siódme łuki. Z trzydziestu trzech.
I tutaj to mamy, dobra. Tak, czwórka to będzie K. Dobra, <laughs> zrobiliśmy to. Czyli to jest V K, kółko, siódemka i K. Dobra.
To zbyt łatwe.
Jedno jest z mocą. Zdobądźmy ten statek.
Zaburzenie mocy. Mogę je wykorzystać.
Babranie się w bagnie. Myśliwiec gwiezdny B-Wing. O, B-Winga dostaliśmy. Potrzeba granata. Pyk.
Wchodzę w to. Jaki jest plan? No już, ja to zrobię. O nie.
Bohatera żadnego nie mamy, ale mamy łowcę nagród.
Nie.
Potrzebujesz łowcy nagród? No to jestem. Jasne, to wszystko część łup.
Dobra. Każdy szuka Kybera u Luka. Um, tu jest coś do wejścia.
Potęga mocy poprowadzi mnie ku zwycięstwu. Mogę to zrobić! Aż nie wierzę, że to moje!
Poszukiwanie punktu podparcia. Dobra, tu jest jakieś przejście. Na górę. O tu. Jest drabina, dobrze. Dobra. Mamy to.
O rany, niesamowite!
A jak tam się dostać? Dobra, jest to coś faktycznie, no. Wicked jest tu. Udanego Dagobah. Mało nam strasznie zostało. To będzie ostatni klocek, jeszcze ta misja została. Tego droida. A, jeszcze te, te pomieszczenie. O, to, a nie, to karta z danymi.
Jak wieje, Jesus. Dobra. Eee, hyc i hyc. Piąta karta z zębami. Tutaj nam został ostatni klocek na tej planecie. Co to jest? Jaskinia ciemnej strony mocy. Ja cię chycę, jakie to dziwne. O! Już widzę, że to będzie pogmatwane. <laughs> Ja już to widzę. Dobra. Um, coś tu trzeba zrobić z mocą, trzeba będzie.
Nie zawiodę. Nie boję się.
Co to jest?
Czuję to. Drzemie tu moc.
Okej, to trzeba mieć takie coś. O, są monety, dobra. Monet nigdy za mało. Tutaj trzeba zrobić otwór pewnie, tak? Tak, dobra. Okej. Okay. Gdzie to tutaj, dobra. Mhm. Tylko nie mogę już ruszać? Czemu? Ej, tu słychać jak tego, jak Vader oddycha. Ale fajne. Nie wiem, czy słyszeliście to na nagraniu, ale ja słyszałem jakby, no... no oddychanie jakby Vadera, nie? To przez tą maskę. Jakie klimatyczne. O, mogę tym ruszyć z powrotem, dobra. O chur, ale się rozpadało. Dobrze, nie, dobrze to nie jest gra online, bo pewnie już... <laughs> Pewnie już bym przerwał nagrywanie. Dobra. Um, teraz odblokujemy ten klocek.
Chyba krótszy wyszedł odcinek. Nie sprawdzałem jeszcze czasu nagrywania. Dobra, dobra.
Aż nie wierzę, że to moje!
Odbiło ci? Ale pada, ja ci nie mogę. trzysta trzydziesty czwarty Kyber Klocek. I gdzie była ta, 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 ta misja? Tutaj. Ciągle się kręciłem po Strachtopii, co? Tak właśnie nazwałem tą planetę. Najwyraźniej nikt inny tutaj nie mieszka, więc uznałem, że to moje prawo i obowiązek. W każdym razie, skoro mamy już tu przemiłe miejsce do zamieszkania, przydałaby się odrobina pomocy w znalezieniu elementów do budowy domu. A kogo innego lepiej o nią poprosić, <laughs> jeśli nie współrozbitka. Miejsce na rozbicie obozu. <laughs> Wiedziałem, że mogę ciebie liczyć. Kiedy wcześniej się tutaj rozglądaliśmy, zauważyłem sporo drewna, pnączy i innych rupieci. Z tego wszystkiego zdecydowanie moglibyśmy zbudować dla mnie dom. To udanych łowów. Miejsce na rozbicie obozu. Dobra, będzie cięcie i widzimy się tutaj z powrotem, jak już zdobędę te rzeczy. Wszystko i teraz będziemy gadać z nim. Ładne łupy, zdecydowanie powinno tego wystarczyć, żeby zbudować dom. A właśnie, rozmawialiśmy już o tym, że ty go zbudujesz, prawda? <laughs> Wiesz, już tu jesteś, więc w sumie czemu nie? Zaproponuję ci coś lepszego. Możesz samodzielnie zdecydować, jak będzie wyglądał mój dom. Brzmi fair? A co tu mamy? Wieża, namiot... Co to jest? Klatka? Klatka. Nie wiem, dawaj wieża. Dobrze, chyba mi się podoba. Ten projekt wybierasz na pewno? Tak. Wspaniały zamek w sam raz dla króla, w którym właściwie poniekąd jestem, skoro odkryłem i nazwałem tę planetę. Nie odkryłeś i no nie nazwałeś tej planety. Król R cztery D cztery, R, R pięć D cztery ze Strachtopii. <laughs> Aż mam gęsią skórkę aczkolwiek. Jestem z metalu. Oczywiście nawet mimo swego wznieś wzniesienia się na szlacheckie wyżyny monarchii, nigdy nie zapomnę swego wiernego towarzystwa, które było ze mną od początku. Oto mój dowód wdzięczności. Pozdrowienia. Miejsce na rozbicie obozu. R pięć D cztery. Dobra, czy mamy Dagobah na sto procent? Tak, widzowie, mamy Dagobah na sto procent, także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, wiadomo, like, sub, komentarz i te sprawy tam na dole, wiecie o co chodzi i czekajcie na późny wieczór, wtedy wlatuje kolejny, już trzeci materiał dzisiaj. Także trzymajcie się, no i pa pa!